Cześć, tu Leszczyński. Witajcie w grze Beholder. I zaczynajmy. Zapisano na nas taki zapis, w którym jeszcze z tym sklepikarzem nie rozmawialiśmy, ale nie będę wam tego czytał, bo już wam to czytałem wcześniej. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Coś muszę zrobić na chwilę. O. Nie, tak szybko sobie ten odcinek sobie zrobić, nie? 10-minutowy, bo czemu nie, żebyście później nie płakali jak ta Anna. Może nie ma odcinków, albo nie płakacie, nie wiem. Bo z beki mnie oglądacie. Jeszcze troszkę zrobię. No. No i troszkę, i to jest to fajne, nie? Albo zły zapis włączyłem, nie wiem. O. Dobra. Nieważne. Nieważne, nieważne co widzieliście. Uciekł mi sklepikarz, który kiedy mu sprzedawałem kamery. Najgorzej. <laughs> Dobra. Muszę zdobądź krawat dla ogniskowy, ale nie robiłem to w poprzednim odcinku. Ej. Robiłem to w poprzednim odcinku? Czekajcie. Szybko sprawdzam. Czekajcie, czekajcie, dobra. Bo ja nie wiem, czy ja to robiłem, nie? A to wczytywanie, to wiecie, w Beholder jest ten, troszkę straszne bardzo. Nie, nie, dobra, nie robiłem tego. Dobra, musimy zdobyć krawat. Nie robiliśmy tego, dobra. Co teraz muszę zrobić? Komuś ten zraportowałem? Bo ja troszkę nie pamiętam, troszkę muszę tego odcinka, nie? Bo przez chwilę miałem ten, sprawdzian. Nie, i teraz tak nie myślałem o nagrywaniu, ale tak pomyślałem, a to szybko skończyłem, to co nagram, a czemu nie? Tego nie ten sprofilowałem. Zaraz wam to przeczytam, ten list. To to? Anton, fuck, teraz przyszłeś, ale on chyba będzie, ta, na zupę idzie, dobra, to mogę być jego w domu. Uuu, zakazana ryba. Anton, mój przyjacielu, którego muszę śledzić w agencji Nowe Jutro. No, To jest sklepikarz? Tak. Dasz mi 2000, biedaku. A, i jeszcze mu dam jabłko. A tutaj dam mu. O. Dam mu tam jabłko, żeby no, dwa razy zapłacił, nie? Bo przecież mu potrzebuję pieniądze. Tak, w tej grze można łatwo zarobić, tylko trzeba sprzedawać kamery. Co nie? Później punkty. No i łatwizna, nie? Łatwa gra. <laughs> Łatwa gra. Jak widzicie, jest to troszkę nieprzygotowane na odcinek, ale... No, a jutro będę, jak coś. O, Anton, siema. O, palisz. Dzięki, Anton, za pieniążki. Dobra, przeczytam wam to. O, że zacięło grę. No, mówi się jak w Minecrafcie. O. W związku z niedawnymi zajściami na uniwersytecie został on zamknięty decyzją Ministerstwa Porządku. Wszyscy pracownicy zostali zwolnieni. Część studentów wysłana do obozu pracy, a reszta do walki na froncie. Spoko. Czekajcie, zraportuję go i jeszcze go sprofiluję. Dobra, lekarz, co ci dam. A sklepikarz? Bo mi się wydaje, że tu jest, nie? Wydawało mi się. Wydawało mi się, że tam był. Najpierw go zszantażuję. O, z rybą. Anton Krupic. Mieszkanie pierwsze. Mam dyrektywę. A to? W dniu. Dawaj pieniądze, biedaku. Anton Grubic, mieszkanie pierwsze, mężczyzna, mieszka samotnie, technik. Wow, ale go szybko sprofilowałem, nie? Dobra. Ja tak patrzę, która godzina teraz, nie? Ale na luzie skończę. Okej. Dawaj pieniądze, biedaku. Dał pieniądze. Zignorował? Pełni żądania listu. Dobra, już dał. A jeszcze nie zauważyłem tego. 2000. Płokczap. A ja szantażowałem tą babkę? Nie wiem. I tak ona chyba śpi. Nie, nie śpi. Nie wiem, czy ją szantażowałem.
No, ale i tak jeszcze raz tą szantażuję. Kiedy ignoruję, to znaczy, że już robiłem to. A, robiłem, dobra. To już po prostu na... O. Dobra, to jeszcze ją ten. Tutaj sprofilujemy ją jeszcze. Albo nie sprofilujemy. Dobra, jeszcze sklepikarz poczeka. Najważniejsze, że pieniądze. <laughs> Chyba już wszystko. Dobra. O, babka pali. Dobra, biegniemy do sklepikarza, bo już wszystko mi się wydaje. Dobra, ho, ho, ho. Sprzedaję kamery. No, już starczy na lekarstwo. Zostawię, nie wiem, z jedną kamerę u siebie. O. Żeby ten troszkę dostać u siebie. O, handel. Nie handel. Tylko lek. Pok. No i mamy lek. A wiecie, co zrobię z tym lekiem? Szantażujemy kogoś. Bo ten lek jest bardzo nielegalny. Dlatego niech ta baba pójdzie. Dobra. I szantażujemy ją. Dawaj pieniądze. Tak powiemy jej. Masz nielegalne lekarstwo, które jest bardzo ważne w tej grze. Bo mała może zginąć przez to. No to już ci dawałam czerwone jabłko. Ale zielonego chyba ci nie dawałam. Nie, chyba ci dawałam. W odcinku, który był rok temu. Ile mamy czasu? Dobra, to z tego ją szantażujemy. Szantaż. Ta kościóła. Dobra, no ale. Mieszkanie, nie wiem. Czwórka. Ty wasza to nowsza? Nie. Ósmego dnia. Dawaj pieniądze. Nie dasz. Wyrzucamy cię z tego domu. No, w tej grze można wszystko robić, nie? Można wyrzucać, można szantażować, żeby zapłaciła nam ta baba głupia. O, czekajcie, poczekamy. O. Ojej, co tu się stanęło? No. No. Jeszcze ją krzykniemy. Zabierzemy co nasze. Dobra. O, wychodzi. Pokczam. Właśnie chciałem ją sprofilować jeszcze. O kurczę. Coś się zacięło mnie. Myślałem, że ten. Już się ten film się tam wyłączył, ale nie miałem racji, jak zawsze. List, która godzina? Najważniejsza. No, zaraz będziemy się kończyć.
Ale jeszcze troszkę pogram. Uuu, trutka. Interesujące. Bo ja ją sprofilowałem już dawno, ale... Czy ma to gówno? Czy nie ma? Ona w ogóle ona ma mało przedmiotów tutaj, gdzie mogę ją profilować, nie? To jest najgorsze. Zrobiliśmy w ogóle jakieś zadanie? Nie? Ale zrobimy. Nóż ma. To znaczy, że jest bardzo niebezpieczna. Warto wiedzieć. O, Patryk coś chce. Chyba ona już prosi o lekarstwo bardzo. Tak, tato? To co się stało? Cześć, tato, musimy poważnie porozmawiać. Zastanawiam się nad wyjazdem z kraju z moją dziewczyną. A niech mnie, kim ona jest. Dlaczego musisz uciekać z kraju? Zaszła w ciążę? <clears throat> Chyba wiesz, że niełatwo teraz wyjechać za granicę. A to nie wszystko naraz. Nie wiem, od czego zacząć. Nazywa się Andrzej Kolczyk. Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz? Nigdy o to nie pytałeś, a ja o tym nie mówiłem. To córka... A jaki... profesora, a jaki jest powód tego nagłego wyjazdu? Masz jakieś problemy z prawem? I ojciec prześladuje go od lat, a on jest niewinny, przysięgam. Uznali, że mają na niego coś poważnego. To oznacza, że jest przestępcą. On nie jest w nic zamieszany, przysięgam. Jego przeciwnicy od lat wysyłają na niego fałszywe donosy. Jej rodzina musi jak najszybciej wyjechać z kraju, a ja jadę z nimi. Andrea jest dla mnie wszystkim. Kocham ją. Nie za wcześnie, żeby podejmować decyzje, które zmienią całe twoje życie? Każdemu nastolatkowi wydaje się, że miłość trwa wiecznie. A to im poznaliście się, gdy byłeś tylko rok starszy ode mnie. Tak i zanim się pobrali, spotykałem się przez całe 3 lata. Och, tym wyjazdem złamiesz matce serce. Ile pieniędzy potrzebujesz? Pamiętaj, że potrzebujemy też pieniędzy na leczenie Marty. Potrzebuję 10 tysięcy. 10 tysięcy, ja wyglądam na Ministerstwo Finansów. Skąd mam wziąć taką sumę? Mam nadzieję, że wydrukować 10 tysięcy w twoim wieku takich pieniędzy to ja na oczy nie widziałem. W ogóle takich pieniędzy naraz nie widziałem. Tato, nie chcę robić problemów, jeśli nie możesz dać mi tych pieniędzy, to nie wiem, co zrobię. Co mam zrobić? W porządku, zajmijmy się wszystkimi po kolei. Ile mam czasu? 2 dni później wyjadą beze mnie. I nigdy już nie zobaczę miłości mojego życia. Zeszło pod rynnę, no dobrze, daj mi chwilę, żebym mógł to wszystko przemyśleć. Dobra, ja muszę szybko dać lekarstwo. O Jezu, o co chodzi?
Dobra, zakończ rozmowę, ważniejszy telefon. Odbierz telefon. Połączenie alarmowe. To Ministerstwo Porządku, Anton Grubik zdrajca ojczyzny, przez cały tydzień mieszkał pod waszym dachem. Choć jest naszym agentem, rozpala ruch rewolucyjny, to zostaniecie ukarani na pobłażliwość. Waszym zdaniem jest obserwacja i raportowanie wszystkiego, co dzieje się w waszym budynku. Jeśli tego nie robicie, to oznacza, że jesteście zdrajcą lub prześpicie na posterunku. To niedopuszczalne. Zostaniecie ukarani grzywną. Okej. Najgorzej. Dobra, to ja będę już kończył. No to, bo ja już muszę bardzo szybko kończyć, nie? Bo lekcję mam już. <laughs> Dobra, do zobaczenia i cześć!